Czas na opinię. Pilarka spalinowa kupiona w LeroyMerlin, model P N trzydzieści osiem zero zero. Chińskie gówno ogólnie, ale pracuje. trzydzieści centymetrów, to ostrze całe, jeden przecinek pięć konia i taka drobna maszynka. Szybko się to skręciło, zatankowałem, mieszankę zrobiłem porządną. Pali od strzała i co najciekawsze, tnie. Zaraz zobaczymy jak. Ja w Częstochowie kupiłem to w LeroyMerlin za sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt złotych. I chodzi. Tnie. Jak długo nie wiem. I test. Benzynka jest. Podpompujemy. Tu mamy pompkę. Okej. Pilarka ta jest lekka, więc można jedną ręką trzymać. Testujemy. Pilarka spalinowa P N trzydzieści osiem zero zero. To jest tak. Popracowałem nią, nie, no nie wiem, dwie godzinki teraz z przerwami. Tu mamy zasobnik na olej. Oleju nie ma. Wpierdziela olej jak złoto. Paliwo też nie ma. Szczerze powiedziawszy, no, no i chyba tak to jest, że chińskie maszyny, one chodzą. Moc mają. No, ale zużywają płynów w niesamowitej ilości. Wlałem tutaj prawie pół litra, a tu był olej do smarowania łańcucha. Też jego było sporo. A jak widzę, nie ma nic.
Kurczę, no nic, doleję. No ale i tak robota idzie fajnie. Lepiej niż tym piłą lisi ogon i toporkiem. Ja myślę, że chińskie sprzęty właśnie mają ten minus, że one po prostu pracują, moc mają sporą, ale one nie są aż tak dobrze dopasowane jak markowy sprzęt. No i dobra. No jak widzimy tutaj po dwóch godzinach poluźnił się łańcuch. No wypadałoby to dociągnąć. No i to za chwilkę zrobię. Kolejna mała uwaga odnośnie pilarki spalinowej P N trzydzieści osiem zero zero. W komplecie mamy taki zasobniczek na benzynkę. Tu mamy fajną podziałkę, możemy to sobie dolać benzynki, później mamy podziałkę, ile wlać oleju. Fajnie, no ale leje się z tego, tego się za cholerę nie idzie zakręcić ani wymieszać benzyny, także no do dupy.